Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, to jest Tom Clancy's EndWar, witajcie. E, dobra, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie e, obroniliśmy przed Amerykami Istrię. Mm, dobra, myślę, że czas znowu się troszkę e, obronić. Myślę, że tym razem e, dla pewnego urozmaicenia e, powalczymy troszkę z Rosjanami i e, zabawimy się w podwój, e, w podbój e, La Manchy w Hiszpanii. E, dobra, słuchajcie, oczywiście będziemy się bronić przed atakiem Rosjan. Dobra, wybierzmy misję.
Tu, Europa.
Rozpocznijmy.
Pułkowniku, wróg zaczyna wielką ofensywę na tym odcinku frontu, a jej pierwszym akordem ma być zdobycie tych stacji. Pańska grupa bojowa musi stawić mu czoła. Walczycie o świętą ziemię, o Europę. Nie zapomnijcie o tym. Wasz przeciwnik, pułkownik Michał Lemzienko z dziewiętnastej Brygady Zmechanizowanej, to dowódca praktyczny aż do bólu. Tarakany i oddziały saperów to jego ulubione zabawki. Europa osiągnęła dominującą pozycję. Wojna toczy się po naszej myśli. Nie zróbcie niczego, co opóźniłoby nasze postępy, pułkowniku. Ruszajcie po chwałę.
Okej. Dobrze więc, zmierzymy się tutaj z dziewiętnastą Brygadą Zmechanizowaną. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście mój plan zajmuje jak zazwyczaj jak najszybsze opanowanie Foxtrota, punktu Foxtrot, dzięki któremu umożliwi nam blokowanie całej właściwie mapy. Dobra, gotowe i lecimy. E, Okej, dobra, tutaj wybierzmy sobie saperów, tutaj wybierzmy sobie tak, e, zróbmy tak. Tu potrzebujemy bojowe wozy piechoty, tutaj chcę czołgi. No, w takiej kolejności mniej więcej. Dobra, startujemy z misją. No i zobaczymy. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo.
Pompeje mają zielone światło.
Dobra.
Ruszamy.
Tutaj już śmigłowce.
Transport zbliża się do strefy lądowania.
Teraz tak, moi drodzy, e, my pędzimy od razu tutaj
Potwierdzono pozycję stacji na radarze. Jednostki lecą do strefy lądowania.
Potwierdzam. Wyruszamy.
pod Foxtrota.
Butler, zgłaszam się.
E, wy Dobra, wy gdzieś tutaj z tyłu na razie się umieścić.
Wszystkie systemy sprawne.
Teraz tak, e, to oczywiście... Oj, oj, oj. Dobra, nasze czołgi gdzieś tu. Dobra, lecimy. Tutaj e, na czołgach naszych jest zamontowany system, e, który ma nieco lepiej chronić nas, nas przed ostrzałem wrogich pojazdów. Dobra, co nasze śmigłowce widzą? Co wy tu widzicie? Co wy tu widzicie? Tam jakiś e, śmigłowiec.
Sektor centralny. Widzimy żołnierzy armii rosyjskiej.
Tutaj jakiś śmigłowiec transportowy. Śmigłowce przeciwnika także. Oj, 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 sytuacja nie wygląda zbytnio różowo. Dobra, dobra, dobra. E, nie szaleć. Tutaj do nas piechota wali. Z dołu. Dobra, dobra, dobra. Na razie to są e, regularne oddziały e, armii, mm, armii rosyjskiej. Tutaj nasze czołgi zaczynają ostrzeliwać powoli e, pozycję piechoty. Pozycję piechoty radzieckiej.
Proszę sprawdzić jednostkę dwa. Nie mają szans.
A czy radzieckiej, rosyjskiej, przepraszam. Dobra, zaczynamy do nich tutaj naparzać. E, co wy tutaj? Wy tutaj zabezpieczyć ten rejon.
Uzupełnienia na pokładzie czekają na sygnał.
Dobrze. E, tutaj już poprosimy artylerię.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
Bardzo dobrze. Nasze czołgi tutaj ostro naparzają w tą rosyjską piechotę.
Proszę sprawdzić punkt Alfa.
Dobra. Wy przejmować Foxtrota.
Wróg zajął stację. Stację.
E, Okej, tutaj walimy do rosyjskich żołnierzy.
Sektor zachodni. Widzimy transportery B T R sto dwanaście.
Oj, rosyjska artyleria tutaj zaczyna mucić nas. E, dobra, myślę, że czas uderzyć na nich. Wy, ciutkę się wycofać. Chociaż w sumie macie dobrą pozycję tutaj. Tam nasze, e, tam nasze czołgi mogą troszkę oberwać. Co my tu mamy? E, artylerię. Rozpoczynamy atak. Rozpoczynamy atak i zaraz im przywalimy pociskami. Walimy. Dobra. Mucić w nich. E, bojowe wozy piechoty ściągnąć te śmigłowce mnie z nieba. Dobra. Okej.
Widzimy saperów specnazu.
Zobaczymy.
Proszę sprawdzić punkt Foxtrot.
Tutaj strzelców.
Zabezpieczyliśmy ją. Jednostki wchodzą na pole bitwy.
Dobra, ryzykujemy. Ryzykujemy. Wy. Gdzie wy jesteście? No, walić ich, atakować. Atakować gnojów. Ach, straciłem śmigłowiec.
Sektor południowo-zachodni.
Dobra, ale ich rozwaliliśmy. Dobra, spieprzać.
Wróg zniszczony.
Nasze śmigłowce spieprzają. A ich śmigłowce dostają się pod ogień naszej obrony przeciwlotniczej. Wszystko pięknie, ładnie. Rozwalamy przeciwnika. Tutaj bojowe wozy piechoty. Eee, dobra, nasze czołgi. Zająć się nimi.
Dobra, ci tu pięknie dostają po dupci.
Transportowce zatankowane i gotowe do akcji.
E, dobra, tutaj bojowe wozy piechoty. Wy wycofać się.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
Tu nasze czołgi już pędzą wprost na e, bojowe wozy piechoty rosyjskie. Dobra, zasypywać ogniem gnojków.
Proszę sprawdzić punkt Bravo. Wróg zabezpieczył stację.
Dobra, tutaj te śmigłowce dostają po dupci. Tutaj jeszcze saperzy są przeciwnika.
Sektor południowy.
E, artyleria, artyleria podjechać.
Wróg wyeliminowany.
Podjeżdżamy. Dobra.
Sektor zachodni.
Rozwalmy ich.
Wrogowie desantują wojsko. Widzimy trzmiela M I pięćdziesiąt pięć.
No cóż. Dobra, bardzo dobrze. Sobie tutaj radzimy z siłami rosyjskimi. Dopóki nie sprowadzą czołgów, to niewiele nam zrobią. Jedynie właśnie nagłe pojawienie się rosyjskich czołgów może nieco tutaj namieszać. E, oni tutaj e, piechotę.
Uzupełnienia są dostępne. Sektor centralny.
Dobra, tutaj śmigłowce.
Wróg wyeliminowany.
Wy, moi drodzy. Wy, moi drodzy, zabezpieczyć ten wiatrak.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
E, teraz tak, wy e, tutaj kręcicie się w okolicach tych e, czołgów.
Proszę sprawdzić południowy sektor.
Wy wezwać tutaj.
Widzimy śmigłowce K A sześćdziesiąt pięć Wyjec.
E, dobra, tutaj możemy sobie zrobić. E, dajmy nalot. Dajemy nalot. Wsparcie z powietrza może się przydać. E, teraz tak, teraz tak. Wy, moi drodzy, wy tutaj w e, okolice Foxtrota się przenieść. Pędzimy. Pędzimy, pędzimy, pędzimy. Dobra. E, wy. Dobra, wy już też jedziecie. Bardzo dobrze. E, okej, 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 okej. Dobra, tutaj są ci saperzy. Wy, walić tych saperów. Rozpocząć ostrzał. Dobra, rozkładamy się, rozkładamy się, moi drodzy. Szybciorkiem, no, dajecie. Dajecie, dajecie.
Wojsk Powietrznych Europy. Łącze autoryzowane i bezpieczne.
Dobra, nasze czołgi zaczynają ostrzeliwać tą y, pozycję tej, tej piechoty. A, nasze bojowe wozy piechoty także. Dobra, ładnie w nich tutaj mucimy.
Proszę sprawdzić południowo-zachodni sektor.
Czołgi, e, śmigłowce, działać.
Widzimy czołgi T sto O B.
E, wy gdzie jesteście? Wy jesteście tutaj. Nasze śmigłowce już lecą w stronę przeciwnika. Tutaj chyba oddziały strzelców. E, oddziały strzelców rosyjskich. E, oczywiście. Dobra, walimy. Dobra nasza. Dobra nasza. Ostro tutaj walimy.
Proszę sprawdzić jednostkę pięć.
E,
Ostrzał pociskami zapalającymi.
dobra, tutaj poprosimy jeszcze czołgi.
Widzimy żołnierzy armii rosyjskiej. Jednostki wchodzą na pole bitwy.
Dobra, e, Rosjanie tutaj nie mają większych szans. Oj, użyli impulsu elektromagnetycznego.
Proszę sprawdzić sektor centralny. Wykryto atak B M P.
E,
Wróg zneutralizowany.
sytuacja nie wygląda jakoś strasznie, ale też nie jest idealnie. W każdym bądź razie e, masakrujemy te czołgi. Tutaj straciliśmy śmigłowiec. E, niedobrze, muszę bardziej popracować nad odpornością naszych maszyn, e, naszych śmigłowców przed ostrzałem przeciwnika. E, teraz tak, tutaj wygląda sytuacja.
Proszę sprawdzić południowy sektor.
Dobra, rozwaliliśmy ich.
Widzimy saperów specnazu.
Wy wycofać się, wycofać się, wycofujemy się.
Wróg zniszczony.
Spieprzamy.
Dobra, e, tutaj saperzy rosyjscy. Wy, jak wy, co wy tutaj porabiacie, moi drodzy?
Kordelas, zgłaszam się.
To są strzelcy. Dobra, walimy do nich.
Zabezpieczyliśmy budynek.
No, walcie.
Wróg stracił jedną drużynę.
Dobra, walimy. Walimy do gnojków. Bardzo dobrze. Artyleria, pomóżcie nam.
Kordelas, atak przynosi.
Wsparcie ogniowe. Oczywiście się przyda jak najbardziej. Eee, dobra, czołgi. Nasze czołgi ustawią się tutaj.
Potwierdzam. Ruszamy. Proszę sprawdzić punkt Wróg zniszczony.
Dobra, na razie trzymiemy Rosjan za jaja. Dobra, rozwaliliśmy. Eee, wrogowi zostały jeszcze trzy oddziały.
Kordelas, rzucamy się w oczy.
Eee, oni tutaj za chwilkę chyba zaczną desantować jakieś oddziały nieprzyjemne. Na razie e, horyzont jest pusty. Nic tutaj za bardzo nie widzimy. Mm, ale nie jest wykluczone, że za chwilkę coś tu się nie pojawi. O, tutaj mamy...
Transportowce zatankowane i gotowe do akcji.
A, to jest yy, Brygada Gwardia, więc po prostu oni tam pilnują tych pozycji. E, dobra, nasi saperzy w e, wsparcie robotów na e, Foxtrot. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tu tam się chyba władowują się kolejne, e, kolejne, e, kolejny oddział piechoty, jak widzimy.
Dużo celów, dokładnie tam.
Pytanie tylko, co to jest, co to są za oddziały piechoty? Czy to są strzelcy, czy to są saperzy? Um, raczej chyba saperów bym obstawiał. Dobra, e, teraz tak. My tu możecie sobie na razie poostrzeliwać gnojków.
Pajęczak. Rozwalmy ich.
Mm. Dobra, spróbujmy wypatrzeć, co to są za rodzaje wojsk. To są chyba, z tego co widzę, to są chyba saperzy.
Proszę sprawdzić punkt Foxtrot. Łucznik na miejscu.
Łucznik na miejscu, bardzo dobrze. Tutaj kolejne śmigłowce poprosimy.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
E, śmigłowce zawsze się nam przydadzą.
Potwierdzam, przemieszczamy się. Proszę sprawdzić punkt Foxtrot.
Dobra, gdzie są nasze pozostałe śmigłowce? Gdzie wy jesteście?
Roboty klasy łucznik atakują wrogów.
A, tutaj jesteście. Dobra, e, wy tu na razie.
Mont Blanc, zgłaszam się.
Dobra, tutaj są nasze roboty.
Czekamy na pozycję.
Spoko. Na razie trzymiemy. Ua. Rozwalili nam tutaj troszeczkę. Dobra, wy e, ostrzelajcie tych tutaj gości.
Pajęczak, zgłaszam się. Prędko tego nie zapomnę.
Walą do naszych śmigłowców. E, dobra. Mm, ustawcie się na razie tam. Dobra, e, artyleria. Artyleria walić tutaj w tą piechotę. Wy na razie odlećcie. Odlecia, odlatujemy, odlatujemy. A, łas, dobra, straciłem śmigłowiec. Wycofujemy się. Wycofujemy was. Tutaj e, saperzy. Saperzy przeciwnika. Dobra. E, myślę, że powoli nadchodzi czas, aby, e, aby wyposażyć naszych oddziały strzelców w snajperów.
Kordelas, zgłaszam się. Wszystkie oddziały w gotowości. Pajęczak, zaczynamy atak.
E, tutaj jakieś bojowe, e, jakiś ciężki sprzęt. O, czołgi. Czołgi przeciwnika nadjeżdżają.
Transportowce zatankowane i gotowe do akcji.
Dobra. Artyleria tutaj już zaczyna młócić w e, tą rosyjską piechotę.
Całkowite poświęcenie.
Dobra, myślę, że czas użyć... E, dobra, tutaj śmigłowce sobie wezwijmy.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
Na razie. Dobra, podlećcie tu jeno.
Rozkaz Centrala.
Wy. E, przygotujcie się powoli.
Każdy z was jest enforcerem, więc zachowujcie się jak na enforcerów przystało. Tylko spokojnie.
Dobra, my tutaj pięknie zaczynamy łucić tą piechotę.
Skupcie się na tym, co trzeba zrobić.
Schowali się w tym budynku. E, trzeba oczywiście ten budynek zniszczyć.
Sektor południowo-zachodni. Widzimy czołgi T sto Ogr.
Mamy czołgi. Dobra. E, śmigłowce podlecieć.
Uzupełnienia na pokładzie czekają na sygnał.
Ciutkę. Dobra. E, teraz tak, nalot. E, tutaj na te czołgi. Rozwalmy ich. Gdzie nasze myśliwce? Tak, nadlatują. Nadlatują nasze myśliwce bombardujące. Pięknie. Dobra, rozwaliliśmy czołg. Sytuacja wygląda nie najgorzej. Dobra, wy rozpoczynacie zabawę.
Sprzęt i głowa do góry!
Dobra, walimy. Okej. Troszkę żeśmy tutaj przywalili gościom. Wy także weźcie do akcji. A co?
Sektor południowy.
Dobra, rozwaliliśmy już ich.
Wróg wyeliminowany.
Już żeśmy ich rozwalili. Nasza artyleria tutaj pięknie kończy sprawę z tymi saperami. Nasze pociski tutaj zaczynają bezlitośnie spadać na pozycje rosyjskie. Rosjanie ewidentnie tracą. Tracą, mm, tracą jednostkę za jednostką.
Nie mają pojęcia, co ich czeka. A teraz trochę przyhamuj.
Niezwykle łatwo nam poszło. Muszę przyznać. Um, ła, ale się tam sypnął ten budynek. Coś tu chyba jeszcze, o, Rosjanie jeszcze tutaj coś mają. Kolejny oddział yy, przybył w śmigłowcu transportowym na pole bitwy. Kolejny oddział piechoty się właśnie tam wyładowuje.
Walka na śmierć i życie.
Dobra, my tu ich pięknie mamy jak na dłoni. My aż tutaj e, są nasi... Oj, ja wam to pokażę.
Wszystkie maszyny sprawne.
E, tutaj jest po prostu w tym wiataku jest oddział naszych e, strzelców, którzy pełnią rolę oczywiście obserwatorów artyleryjskich, co o wiele nam ułatwia sprawę.
Sektor południowo-zachodni. Wróg zniszczony.
E, co to są? Co to są? To są chyba saperzy? Saperzy czy strzelcy? Saperzy czy strzelcy? To jest dobre pytanie. Wyglądają mi na saperów, chociaż strzelcy też to mogą być, ale raczej obstawiałbym... Dobra, niech podejdą nieco bliżej, niech zobaczę więcej szczegółów. Chyba to są saperzy.
Proszę sprawdzić południowo-zachodni sektor.
Skupcie się!
Tak, to są saperzy.
Widzimy saperów specnazu.
Teraz być naprawdę ma...
Artyleria. Młócić w nich.
Pajęczak, zgłaszam się. Prędko tego nie zapomnę.
Dobra, tutaj sobie kolejną artylerię możemy wezwać.
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
A niech ma, a niech ma.
Tu właśnie mam być z was dumna.
Dobra, nasza artyleria zaczyna młócić w pozycję, e, w pozycję rosyjskiej, rosyjskiej piechoty, rosyjskich saperów.
Zero dyskusji.
Dobra, jak na razie trzymiemy Rosjan za jajca.
Bądźcie gotowi na wszystko. Cały czas.
Jest pięknie. Um, bez większych kłopotów. Oj, a widzimy ich dalej. Widzimy gości dalej. Wy, młócić w nich.
Potwierdzam, przemieszczamy się.
Walić, walić. Nie, nie przemieszczać się, tylko walić.
Pajęczak. Rozwalmy ich.
Mm. Dobra.
Kordelas, zgłaszam się.
Okej. Wy tutaj, nasza artyleria niech sobie podjedzie. Kolejny oddział naszej artylerii, która jeszcze bardziej zwiększy naszą siłę rażenia.
Chodźcie tu do nas!
Dobra, zaczynamy ich tutaj pięknie zasypywać ogniem. A tu chyba kolejny, e, kolejny oddział piechoty
Boże skarb.
Uzupełnienia na pokładzie czekają na sygnał.
się chce władowywać.
Dzisiaj wszystko pójdzie po naszej myśli.
Mm, dobra, tak, myślę sobie tak. Tutaj jeszcze jeden oddział,
Zrozumiano?
Jednostki wchodzą na pole bitwy.
e, jeszcze jeden oddział e, strzelców.
Osiągnięto maksymalną liczbę oddziałów. Tu pajęczak.
Ich z kolei wyślemy już po, e, bezpośrednio do miasta, aby zacząć zabezpieczać poszczególne budynki.
Wróg stracił jedną drużynę.
Bądźcie gotowi na wszystko. Cały czas.
Dobra, wy...
Właśnie.
E, was bym tutaj może wyrzucił.
Wyruszamy. Tu Baudelaire. Wszystkie systemy sprawne.
Dobra, tutaj się właśnie władowują nasze e, oddziały. Tu nasze bojowe wozy piechoty, które e, przerzucą do miasta nasze
Łaba. Wszystkie maszyny w pełnej sile bojowej. Brawo. Komandosi wyładowani.
Pajęczak.
e,
Wszystkie maszyny sprawne.
naszych, na, nasz, na, nasz oddział strzelców.
Rozwalmy ich.
Gdzie wy jesteście? Tutaj.
Łaba.
Dobra, my tam pięknie sobie zasypujemy tych saperów ogniem naszej artylerii. Dobra, wszystko pięknie, ładnie tutaj wygląda. No, graficzka jest całkiem, całkiem miła w tej grze, muszę przyznać. E, dobra, teraz tak, wy. Was przerzuciłbym. To są także saperzy.
Onager, zgłaszam się.
Sporo tych saperów.
Jesteśmy na pozycji. Łaba, zgłaszam się.
Dobra, e, wysyłamy was tutaj na razie.
Dotarliśmy do celu.
Tutaj w te rejony.
Centrala, zabrać ich. Rozkaz.
Wróg wyeliminowany.
Dobra, e, teraz tak, wy.
Łaba, zgłaszam się.
Walimy w ten drugi oddział.
Pajęczak. Zaczynamy atak.
Dobra, pokażcie mi ten widok.
Pajęczak. Wróg stracił jedną.
Dobra, nasza artyleria zaczyna tutaj dokonywać dzieła zniszczenia na tych rosyjskich jednostkach.
Dobra. No oni się tutaj nigdzie nie, nie są w stanie ukryć. Są pod nie lada ostrzałem naszej artylerii. Dobra, rozwalmy ich już do, do, do końca. Ostatecznie.
Coś dzisiaj, a osobiście was pozabijam.
Dobra, wychodzą z budynku. Tutaj chyba kolejny oddział się będzie władowywał z tego śmigłowca.
Zgłaszam się. Dotarliśmy do celu.
No, walić, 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 walić. Co? Zresztą co było? Dobra, spoko. Walimy cały czas na okrągło. Ehm, takie pytanie. Wy.
Proszę sprawdzić południowo-zachodni sektor.
Co wy robicie?
Wróg zniszczony.
Podjechać tutaj. Gazem, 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 gazem. Lecimy.
A teraz
Dobra, zobaczmy, co tam się pojawiło. Chyba znowu saperzy rosyjscy.
Centrala, ruszamy.
Dobra, ruszać się, ruszać się, pędzimy. Pędzikiem, pędzikiem. Trzeba tam powoli tam to zabezpieczać. Na razie mam bardzo dobre pozycje do obserwacji ruchów rosyjskich wojsk. E, raczej nie będę się ruszał. Mm, po prostu nie, nie mam zamiaru narażać naszych żołnierzy na straty. A ten oddział strzelców, który właśnie tam sobie zmierza w tych transporterach, no to myślę, że będzie takim dodatkiem do naszej e, artylerii.
sektor południowo-zachodni. Widzimy saperów specnazu.
Dobra, e, nasza, nasza artyleria, e, rozpocząć ostrzał.
Pajęczak, zgłaszam się. Prędko tego nie zapomnę.
Dwa nasze oddziały artylerii zaczynają zasypywać pozycje e, piechoty rosyjskiej.
Pajęczak. Wróg stracił dwie drużyny.
Zobaczmy to sobie.
Kordelas, zgłaszam się.
To wielkie przedstawienie. Pokażcie mi, co potraficie.
Dobra, zaczynamy ich tutaj pięknie ostrzeliwać. Tu nasze bojowe wozy piechoty zaczynają nadjeżdżać.
Oczyścić umysł i skupić się. Żadnych snów na jawie.
Sektor zachodni. Widzimy rosyjskich poborowych.
Ale gdzie? A, chyba tych. Chyba o tych chodzi. Dobra. Eee, wy, czemu przerwaliście ostrzał?
Rozwalcie ich, to cała wasza robota.
Walić dalej.
Pajęczak, zgłaszam się.
Na pewnie.
Atakuję.
Zasypywać ogniem gnojków.
Tu pajęczak. Wróg stracił jedną drużynę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ładnie w nich tutaj mucimy.
Wiecie, co robić, więc róbcie to jak trzeba.
Łaba, zgłaszam się.
Dobra, eee, wy.
Centrala, nic im nie robimy.
Proszę sprawdzić jednostkę trzy.
Teraz tak.
Mają kłopoty.
Mm, <laughs>
Dotarliśmy do celu.
wy.
Centrala, potwierdzam.
Zabezpieczyć ten budynek jak najszybciej. E, artyleria. Nie przerywać ostrzału.
Tak jest. Zaatakować wroga.
Walimy, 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 walimy cały czas. Dobra, wy e, możecie się wycofać.
Przerywamy starcie. Rozkaz. Tu Karabela.
Wy.
Wszystkie drużyny w pełnej sile bojowej.
Łaba, zgłaszam się.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Centrala, nic im nie robimy.
Dobra, przemieścicie tutaj.
Możesz mówić.
Ach, niepotrzebnie, niepotrzebnie już tu wchodzimy do tego budynku.
Wróg zniszczony.
Karabela, zgłaszam się. Budynek jest nasz.
No, biegiem panowie, biegiem, biegiem, biegiem. Dobra, artyleria. E, artyleria walić do tej piechoty kolejnej.
Tu pajęczak. Rozwalmy ich.
Biegiem panowie, biegiem. Zabezpieczyć ten budynek. Ła, dobra, tutaj śmigłowiec transportowy rosyjskich niedobitków zbiera.
Łaba. Cel osiągnięty.
Rozwalić tych Rosjan! Rozwalić ich wszystkich!
Onager, zgłaszam się. Otwieramy ogień.
E, to są dalej saperzy.
Karabela, zgłaszam się. Budynek jest nasz.
Miejmy nadzieję, że to jest tego warte, centrala.
Koniec dyskusji! Skoncentrować się! Szybciej przeładowywać!
Dobra, tutaj jest nasza piechota.
To bez sensu!
Dobre pozycje sobie przyjęła.
Nie przestawajcie!
Dobra, ua.
Gnietli nas w ziemię! Pozabijać ich!
Dobra, walcie w nich, walcie w nich, co jest? W ogóle walimy do nich?
Jasna cholera!
Czy tylko oni walą do nas?
Nie ochrzania cię!
Artyleria, co z wami?
Zabijać!
Czemu nie walicie?
To się musi skończyć!
Stracił jedną drużynę.
Dobra, uło, ale tutaj się posypało. Dobra, artyleria za chwilę ich wykurzy z tego budynku.
Proszę sprawdzić jednostkę dwanaście. Jednostka wychodzi z budynku.
Dobra, dobra, wy zająć tutaj to.
Centrala, potwierdzam.
Pajęczak, zgłaszam się. Atakuje.
Dobra, nieźle żeśmy ich tutaj urządzili.
Proszę sprawdzić południowo-zachodni sektor.
I głowa do góry!
Widzimy śmigłowce K A sześćdziesiąt pięć wyjec.
O, o. Wyjce, wyjce na horyzoncie. E, dobra, teraz tak.
Wróg zniszczony. Proszę sprawdzić jednostkę dwanaście. Nie mają szans.
Zabijcie ich!
Centrala, potwierdzam.
My tutaj.
Strzelają, nie mamy żadnej osłony.
E, potrzebujemy tutaj wsparcie.
No już! Tu i
Gdzie wy tutaj podjechaliście?
Tu Onager. Wszystkie maszyny sprawne.
E, teraz tak, wy.
W drodze.
Wycofać się tutaj.
Rozkaz centrala.
Wy.
Potwierdzam.
Tutaj. Wy tam jak najszybciej pędzić.
Pajęczak, zgłaszam się. Wszystkie maszyny sprawne.
E, wy. Go, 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 go. Nie ma chwili do stracenia. Oni tam ostro walą do naszych chłopaków.
Karabela, zgłaszam się. Budynek jest nasz.
Dobra. Zdjąć te śmigłowce.
Centrala, już po nich.
E, samoloty.
Witaj.
Przywalmy im.
Zbliżamy się do celu.
Dobra, samoloty już nadlatują.
Łaba. Rozpoczynamy ostrzał.
Lecą, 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 lecą. Tak jest.
Pajęczak, zgłaszam się. Czekamy na rozkaz.
Okej, bardzo dobrze. Bardzo ładnie.
Sektor południowo-zachodni. Wróg zneutralizowany.
Dobra, mamy anihilację sił przeciwnika.
Karabela.
Czyżby to był koniec?
Jesteśmy niewidzialni.
Czyżby to był koniec? To jest dobre pytanie.
Wygraliśmy, pułkowniku.
Tak!
Teren został zabezpieczony.
Zwycięstwo!
I to tyle, jeśli chodzi o legendarny specnaz.
Zwycięstwo, bardzo dobrze.
Okej. Słuchajcie, udało nam się zwyciężyć. E, myślę sobie, że jeszcze rozdysponujemy sobie punkty kredytów. Mm, otóż tak, trzy nasze jednostki otrzymały awans. Zarobiłem milion osiemset tysięcy kredytów. Bardzo dobrze, ocena dowodzenia B. Jak dla mnie to wystarczy. To więc spoko. Dobra, wyjdźmy. Wychodzimy, wychodzimy. Um,
Uaktualniamy wyświetlacz strategiczny. Oto, co osiągnęły nasze oddziały w zeszłym tygodniu.
zobaczymy, co tutaj się wydarzyło.
Pokazaliśmy, jak trzeba walczyć na ojczystej ziemi.
Tak jest. Tutaj obroniliśmy się. Pięknie. To także przejęliśmy Arabidę. W końcu. Mm, tutaj.
Przegraliśmy parę bitew w Europie Wschodniej.
Kurde, tutaj przegraliśmy. No niedobrze, niedobrze. Ale udało nam się przynajmniej Rosjan wyprzeć z, z Europy.
Liczba ofiar supercyklonów Sepat oraz Linfa na Morzu Południowochińskim przekroczyła sto tysięcy osób.
Oj, niedobrze, niedobrze, dobra. Chyba teraz znowu będziemy się musieli bronić w Istrze. W, Ist-, w Istrii, przepraszam. E, dobra, zobaczmy sobie koszary. Oczywiście wejdźmy. Zobaczymy, co tutaj będziemy mogli zmodyfikować. E, otóż tak, w pierwszej kolejności muszę zwiększyć obronę naszych śmigłowców. E, lepszą osłonę. Dobra, weźmy to sobie. Weźmy to sobie. Mm. No i no i no i... Mm. Ostrzał snajperski. Co wy na to? Yy, czy może artyleria... O, myślę, że to sobie do, do, dodamy. Wielolufowy system rakietowy. To jest atak specjalny naszej artylerii. To jeszcze dodatkowo zwiększy siłę rażenia naszych, naszych dział. Bardzo dobrze to wszystko wygląda na chwilę obecną. Czy ja tutaj coś mogę zrobić? Raczej nie. Um, dobra. E, zmieńmy sobie może malowanie naszych wojsk po raz kolejny. Zobaczmy sobie, jak to było, wyglądało w takim malowaniu. E, czołgi na przykład. No, tak sobie, tak sobie. E, może jednak zmieńmy sobie e, na tygrysa, tygrys negatyw. Zobaczmy. Oj, dużo lepiej, dużo lepiej, tak bardziej niebiesko. Dobra. E, zostawmy tak. Zapiszmy i wyjdźmy.
Dobra, słuchajcie, yy, trzeba będzie oczywiście kończyć ten odcinek. Mamy ponad prawie dwadzieścia siedem minut yy, nagranego materiału.
Liczba ofiar supercyklonów Sepat oraz Linfa na Morzu Południowochińskim przekroczyła sto tysięcy osób.
Yy, dlatego też myślę sobie, że będziemy kończyć. Yy, ja Was oczywiście zachęcam do komentowania, do oceniania moich filmów oraz do subskrybowania mojego kanału. Yy, a tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.